Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Tym razem zapraszam Cię do opukania kolejnej rundki dotyczącej czakry gardła. Jest to kolejna rundka z serii harmonizowania czakr. Jeśli się jeszcze nie znamy, to ja się nazywam Katarzyna Wardyła. Od 5 lat jestem trenerem metody EFT, czyli techniki emocjonalnej wolności. Na co dzień wspieram Was na sesjach indywidualnych i na warsztatach, transformowaniu i odkrywaniu blokad. Więc tak, przechodzimy do konkretów. Weź głęboki oddech i pomyśl o tym, jak to jest u Ciebie z wyrażaniem siebie, z głoszeniem swojej prawdy. Zauważ, jak Twoje ciało reaguje. Weź jeszcze jeden głęboki oddech i zacznij opukiwać punkt karate, czyli bok dłoni, i powtarzaj razem ze mną na głos lub w myślach. Mimo że czuję dyskomfort w gardle i czuję, że niektóre słowa ugrzęzły mi w gardle, czuję opór przed rozmową i przed swobodną komunikacją, akceptuję to, co czuję. Mimo że w dzieciństwie mnie uciszano, nie pozwalano mi wyrażać siebie i własnego zdania i do tej pory czuję opór i lęk przed wyrażaniem siebie, kocham siebie całkowicie i głęboko. Mimo że czuję lęk i opór przed swobodnym komunikowaniem się, czuję opór przed wyrażaniem siebie i swojego zdania i głoszeniem swojej prawdy, akceptuję to, co czuję i kocham siebie całkowicie. Punkt brew. Czuję dyskomfort w gardle. Bok oka. Niektóre słowa ugrzęzły mi w gardle. Pod okiem. Czuję opór przed tym, pod nosem, aby powiedzieć swoją prawdę. Broda. Czuję opór przed wyrażaniem siebie. Obojczyk. Czuję lęk przed swobodnym komunikowaniem się. Pod pachą. Boję się wyrażać własne zdanie. Czubek głowy. Bo w dzieciństwie nie wolno mi było wyrażać siebie.
Brew. W dzieciństwie słyszałam, bok oka, że dzieci i ryby głosu nie mają, że mam być cicho. Pod okiem, że mam przestać gadać i do tej pory, gdy o tym myślę, jest mi przykro z tego powodu. Pod nosem uznałam, że to, co mam do powiedzenia, nie jest ważne. Broda. Teraz decyduję się to zmienić. Obojczyk. Uwalniam ten dyskomfort w gardle. Pod pachą. Uwalniam opór przed powiedzeniem swojej prawdy. Czubek głowy. Uwalniam opór przed wyrażaniem siebie. Brew. Uwalniam lęk przed rozmową. Obojczyk. Przepraszam, bok oka. Uwalniam lęk przed swobodną komunikacją z innymi. Pod okiem. Uwalniam przekonanie, że to, co mówię, nie jest ważne. Pod nosem. Czuję, jak moje gardło i ciało się rozluźnia właśnie teraz. Broda. Od teraz swobodnie się wypowiadam i wyrażam swoją prawdę. Obojczyk. Łatwo i lekko komunikuję się z innymi. Pod pachą. Mam prawo do własnego zdania. I czubek głowy. Mam prawo mówić o tym, co czuję, a moje zdanie jest ważne. I głęboki oddech. I zauważ, co się pojawiło w Twoim ciele, myśle lub odczuciach podczas lub po opukiwaniu tej rundki. Jeśli czujesz jakikolwiek dyskomfort, zastosuj na ten dyskomfort akceptujące EFT. Jeśli ta rundka Ci się spodobała, była dla Ciebie wartościowa, to oczywiście zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami w komentarzu.